Także moi drodzy, jak widzicie, mamy to nagranie właśnie z kamer. Tutaj się kompletnie nic nie dzieje, ale nagle zajeżdża B M K. No oczywiście tego gangstera, jeżeli możemy go tak określić. Ja mam to nagranie oczywiście z kamer, tylko dźwięk tutaj podkładam. Tutaj nie wiem, wyszedł i chyba ja nie odbierałem. Chciał zobaczyć, czy jestem w domu, może żebym mu coś powiedział. Nie wiem, może coś mu nie pasowało. Tak mi się wydaje, że poszedł do domu, bo nie mam kamery z tamtej strony, także nie widziałem. Ale tak mi się wydaje, tutaj poszedł. No i widzicie, idzie zobaczyć chyba, gdzie jest ten esiok. I tutaj jest chyba chwila uwagi, bo tam już stała policja i chyba zobaczył policję, bo widzę, że uciekł nagle za e, przyczepę. No i tutaj kamera już tego za bardzo nie właśnie nie pokazuje, co tam się działo bardziej. Wiem tyle, że zaraz policja włączy sygnały, czy już go wtedy mieli, bo jeżeli pobiegł tam w las, a tutaj była obława, no tak właśnie, są sygnały. Jeżeli była tam obława, no to raczej już go powinni tutaj albo prowadzić do samochodu, albo mieć. Może jeden policjant został w radiowozie i włączył, jak widział, że już, nie wiem, albo żeby się przestraszył ten gość. Ja powiem wam, że bardzo, ale to bardzo jest mi ciężko powiedzieć, co tam się tak dokładnie działo. Ja jeszcze z policją nie gadałem na ten temat, także też mało mam informacji. Wiem tyle, że na pewno pójdzie siedzieć i to na raczej dosyć długi okres, przez tyle wyłudzeń i przez takie kwoty i takie zastraszanie mieszkańców tej naszej wsi. No tutaj jak widzicie, no nic się nie dzieje, albo go wsadzali do samochodu wtedy. O, nagle widzicie? Nagle dźwięk ucichł. O, policja wyjeżdża, ale dalej mimo wszystko wyjeżdżają na kogutach zapalonych. No i radiowóz się chowa i tak naprawdę nagranie w tym miejscu już nie ma sensu. Ja nie wiem, co ja mam z tą B M ką zrobić, ale najprawdopodobniej policja przyjedzie i jeszcze ją zabierze, bo tak gadałem z nimi. Także no to, to tyle. Zaraz jeszcze o tym pewnie pogadamy. No i mamy kolejny piękny dzień. Ja, widzowie, wznawiam nagrywanie dla was. Patrzcie, jak ziemniaczki rosną. Jestem przeszczęśliwy, że udało się... Nie mi, co prawda, no ale ja byłem pomysłodawcą też w pewnym stopniu tej akcji policyjnej, że udało się ich złapać. No, zresztą widzieliście, widzieliście na nagraniu przed chwilą, jak to wszystko wyszło. No kurde, jestem, no, no jestem mega szczęśliwy, no bo to nie będę miał już z tym żadnych problemów, to widzicie. Cała wieś w strachu, cała wieś w strachu, a nagle ja, do mnie przyjeżdżają. Sprawa wyjaśniona, załatwiona i koniec, i koniec, i tyle, i tyle w temacie, widzowie. Dobra, musimy sobie teraz tak, zrobić coś takiego, żeby tu włączyć pozycję pracy. Mam nadzieję, że to będzie działać tak, jak ja chcę, żeby to działało, a nie, że będzie działać to na odpierdziel. Dobra, testujemy. Ogólnie... No to tutaj widzę już, że będą pierwsze problemy, bo jest drzewo. Ja nie wiem, czy... Ja żeby nie chcę tej prasy zepsuć, bo to nie moje. No jak to się dzieje?